Będzie najlepiej przyjęte, ale z pochodzenia jestem Ślązakiem. Ale inni mówią, że ja jestem implantem tutaj. Podobno się dobrze przyjąłem. Ale to taka jest historia. Ale proszę Państwa, upominam się też o tym Racibórz, bo Racibórz no, warty jest podkreślenia jako miasto, jako ten ośrodek istotny. I ośrodek na pograniczu, mówi się o wielokulturowości. Trochę ten termin mnie to tam kulturoznawcy o tym mówią. Trochę mnie czasem irytuje. No, któreś miasto polskie dawno nie było wielokulturowe. Czy nie było Żydów, czy nie było Polaków, czy nie było innych. To trochę czasem, przepraszam, nadużywamy tego pojęcia. Wydaje mi się, bo tak było. No i to, co jest istotą, jak Państwo sami wiecie, o, jak teraz na Pomorzu byłem, jeździłem po różnych miejscowościach, to w jednej miejscowości mnie częstowali tym, ale to mówili, to nie jest stąd, to jest tam, gdzie moi rodzice ze wschodu, czy nie tylko ze wschodu, bo ze Świętokrzyskiego przywieźli. To jest to, co jest bardzo istotne. I proszę Państwa, jedna rzecz, która myślę, że jest bardzo istotna w tych naszych rozważaniach. Proszę Państwa, wydaje mi się, że to jest potrzebne. Szczególnie macie tu też akademię przecież, to też jest ważne, żeby to podkreślać. Przecież wiek XIX to jest wiekiem budowania świadomości narodowej, ale też świadomości państwowej. Świadomość i narodowa, i państwowa oparta, ta państwowa jest na świadomości narodowej też oparta. I proszę Państwa, w 2018 roku organizowałem taką konferencję, a to wtedy władze Kudowy się do mnie zwróciły, no, robię to w różnych częściach Polski, Kudowy, kiedy konferencja była poświęcona, dlaczego jedne państwa w XVIII czy XIX roku nie powstały, a inne powstały. No na przykład mamy Słowację, która nie była samodzielna. Była z Czechami. Ale zresztą tam są niezwykle ciekawe rzeczy, bo na Słowacji było silne takie ugrupowanie propolskie i chcieli się połączyć z Polską, a nie z Czechami. Ale tam jedną rzecz ważną była, oj, wyleciało mi z głowy, niestety człowiek zapomina czasem, ale jeszcze pamiętam, jak się nazywał i to jest najważniejsze. Ale proszę Państwa, ten był lider narodowy, ale słowacki. Oj, wyleciało mi w tej chwili, bo przepraszam bardzo, bo to ważna postać. Ale to było jedno. On nie chciał z Polakami, bo Polacy to katolicy. Wolał z Czechami. No i mamy Czechosłowację, prawda? Też bardzo ciekawa rzecz, niezwykle zresztą interesująca. I druga sprawa. Czesi, przepraszam, Słowacy wzięli pisownię z Czech, a nie z Polski. A też była propozycja, żeby pisownię ich języka, przecież to odtwarzali ten język przecież to wszystko było, to były Węgry.